Dobry wieczór wszystkim. Założycielem Griffin Real Estate jestem, a nie byłem i tego tytułu mi nikt nie zabierze, więc to chyba, to chyba jest.
Okej, dobrze, dobrze, ale jako w czasie przeszłym powiedziałem to dlatego, że, że to już było założone, ale oczywiście tak, zgadzam się.
<laughs> Na... Natomiast zawsze, odkąd rozpocząłem działalność na własny rachunek, uważałem, że jeżeli komuś w życiu się powodzi, to powinien się tym podzielić i powinien się tym podzielić ponad podatki, które normalnie płaci, więc od w zasadzie początku rozpoczęcia mojej działalności gospodarczej, jak z, odszedłem z, z korporacji w dwa tysiące pierwszym roku i założyłem własny interes, to znaczy Cornerstone Investment Management, a później w dwa tysiące siódmym roku Griffin Real Estate, to y, wspierałem różne inicjatywy społecznie użyteczne i przez te wszystkie lata, kiedy to czyniłem i czynię dalej, to na tego rodzaju działalność przeznaczyłem no, grube miliony złotych osobiście przez spółki, w których jestem zaangażowany, z którymi, w których byłem w władzach lub w jakikolwiek inny sposób współpracowałem. Więc to jest odpowiedź na to pytanie. Nie, nie żałuję. Robię to dalej. Naj, te ostatnie inicjatywy, które wspierałem, to żeby wymienić tylko dwie, to Media Liberation Fund, gdzie jestem w Radzie Fundacji. Media Liberation Fund wydaje pierwszy wolny, niezależny tygodnik dla kobiet ukraińskich o nazwie Sestry Droga do domu, które wspiera ukraińskie kobiety i to zarówno na Ukrainie, jak i w diasporze. Jak również jestem głównym sponsorem programu dziennikarstwa śledczego Fundacji Gazety Wyborczej. Więc z tej działalności nie, zaprze-, nie zaprzestałem. W przyszłości wspierałem różnego, różne fundacje, między innymi przez dziesięć lat byłem sponsorem Fundacji Pomocy Osobom Niepełnosprawnym w Stróżach, gdzie prezesem fundacji był nieżyjący już senator Stanisław Kogut. Przy czym chciałbym podkreślić, że osiem lat z tych dziesięciu lat to były czasy, kiedy Stanisław Kogut był w opozycji i nie miał żadnego wpływu na rzeczywistość w Polsce. Tak jak powiedziałem, dziesięć lat wspierałem fundację, przez dziesięć lat regularnie wpłacałem i wspierałem przedsięwzięcia, które Fundacja Pomocy Osobom Niepełnosprawnym w Stróżach podejmowała. Były to wpłaty na konkretne na konkretne przedsięwzięcia, to znaczy czy był to, czy było to budowa hospicjum, czy ośrodka hipoterapii dla dzieci, czy też ośrodka dla osób ze stwardnieniem rozsianym, czy też ośrodka dla dzieci autystycznych. To zawsze były wpłaty na konkretne cele, na konkretne przedsięwzięcia, z których fundacja się rozliczała i pokazywała, że wydała te pieniądze na te konkretne przedsięwzięcia. W koncepcji prokuratury w większość z tych wpłat, zdecydowana większość, przytłaczająca większość z tych wpłat nie budzi żadnych wątpliwości, są one okej. Kilka natomiast wiążą z jakimiś ich zdaniem działaniami korupcyjnymi, o których chętnie się dalej wypowiem, jeżeli takie pytania będą, ale moim zdaniem one żadnego związku z jakąkolwiek korupcją mieć nie mogą. Jeden tylko opiszę, to znaczy ten, który jest związany z takim obiektem w Krakowie, które się nazywa Hotel Cracovia i Kino Kijów, które to podobno chciałem, ażeby Stanisław Kogut załatwił z konserwatorem wojewódzkim w Krakowie, żeby ten wykreślił z rejestru zabytków. No po pierwsze, nigdy to nie było wpisane do rejestru zabytków, ten obiekt. Po drugie, te obiekty były częścią składową takiej firmy, która się nazywa Echo Investment, którą jako Gryfin wspólnie z Oaktree Capital Management i PIMCO, czyli Pacific Investment Management Company, kupiliśmy od Michała Sołowowa. Pod kierownictwem Michała Sołowowa, czy nadzorem Michała Sołowowa jako właściciela firmy, kontrolującego firmę, te obiekty zostały zakupione w większym pakiecie. W tym miejscu miało być budowane centrum handlowe. Władze Krakowa, Rada Miasta podjęła uchwałę, że centrum Krakowa, że w tym miejscu to centrum handlowe nigdy nie powstanie. I w związku z tym, jak, jak taką uchwałę podjęła, to ten projekt tracił pieniądze, bo jakiekolwiek alternatywne wykorzystanie tej nieruchomości poza budową centrum handlowego po prostu traciło pieniądze. W momencie, kiedy kupowaliśmy Echo Investment, w związku z tym, w związku z powyższym, w związku z tym, co mówię, nie robiliśmy nawet due diligence tego, tego obiektu, ponieważ znajdował się on poniżej tak zwanego materiality threshold, czyli progu istotności dla nas. Nie robiliśmy due diligence. Ja nie podejmowałem żadnych decyzji co do tego obiektu. On był trzy cztery poziomy poniżej, poniżej tego, co ja mogłem w ogóle zrobić w tej sprawie i zdecydować, bo byłem członkiem Rady Nadzorczej, a nie władz wykonawczych Echo Investment.
Nic ode mnie nie zależało, dla mnie nie, nie, nie wynikało z tego, czy ten projekt zostanie spisany do zera, czy zwróci kapitał, czy coś, cokolwiek, jakieś tam niewielkie pieniądze zarobi, ponieważ, ponieważ tak jak mówię, no był on poniżej progu istotności. Prezes Echo Investment, Niklas Lindberg, kiedy pojechałem z nim do Krakowa, już długo, długo po nabyciu Echo Investment, powiedział mi coś takiego: Przemek, jeżeli kiedykolwiek ten projekt zrealizujemy, to tylko for glory, not for the money, czyli dla chwały, nie dla pieniędzy. Ot, i to w takich to okolicznościach y, niby jedna z wpłat, którą Echo Investment, i to nie ja, tylko Echo Investment y, zrobiło do Fundacji Pomocy Osobom Niepełnosprawnym w Stróżach, zdaniem prokuratu-, prokuratury jest, y, no, ma charakter korupcyjny. Charakter korupcyjny y, budzi jeszcze dodatkowe wątpliwości, bo podobno no, miał tutaj senator Kogut wpływać na konserwatora wojewódzkiego, który publicznie w jednym z wywiadów się wypowiedział, że on, nikt w ogóle do niego z tego rodzaju sprawą nigdy nie przyszedł, nikt na niego żadnego nacisku nie wywierał, nikt od niego niczego w tej sprawie nie chciał. Co do tej walki politycznej, o którym pan mówi, że no tak, to słyszałem od takiej osoby, która się nazywa Adam Hoffman, byłego rzecznika prasowego partii PiS, który spotkał się ze mną po, już po moim wyjściu z aresztu i mówił mi, że no słuchaj, oni, oni się rąbnęli, to są jego słowa, oni cię wzięli za, yy, nie wiem, kto są ci oni, ale to tego się możemy domyślać, yy, oni cię wzięli za kieszonkowego oligarchę, a ty jesteś amerykański kapitał. No i tutaj stałeś się ofiarą walki pomiędzy Mularczykiem z jednej strony i Ziobrą, a z drugiej strony Kogutem o wpływy w Małopolsce. No i to jest ta historia, którą od niego wtedy usłyszałem. No i to jak gdyby potwierdza tą tezę, że, że tu chodziło o coś zupełnie innego. Dodam tylko jeszcze na koniec, że ten obiekt, hotel Cracovia i Kino Kijów zostało kupione przez rząd polski, przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które uparło się zrobić tam część wystawy Muzeum Narodowego. Do tej pory nie zrobiło. Nie zrobiło, no bo dlatego, że jak doszło do tego wpisu do, do rejestru zabytków, bo do niego w końcu doszło i moja teza jest taka, że do, do niego doszło właśnie ze względu na to, że na to napierał, na to napierał ktoś z władz.
żeby móc później zmusić Echo Investment do sprzedaży tego obiektu. No nie wzięli tego pod uwagę, że ten obiekt pod tytułem Hotel Cracovia jest zbudowany w taki sposób, on jest zbudowany na zakładkę, ściana na ścianę i jeżeli się jedną, jedną ścianę ruszy, no on się składa jak domek z kart, po prostu rozpada się. No i pewnie za jakiś czas będziemy mieli sprawę, sprawę w prokuraturze, którą poprowadzi już pewnie kto, jakiś inny prokurator. Dlaczego Muzeum Narodowe w Krakowie, Stacjo Fisci, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego nabyło ten obiekt bez żadnego badania, bez żadnej ekspertyzy w tym zakresie, no bo zrobienie tam sal, sal wystawowych jest po prostu niemożliwe, bo gdyby zaczęli wyburzać wewnętrzne ściany, to rozwalą cały budynek. No i od tych pięciu czy tam sześciu lat, odkąd oni nabyli ten budynek, tam się oczywiście nic nie wydarzyło. Stoi dalej pusty i niszczeje. To taki, to taki tytułem podsumowania, żeby pokazać funkcjonowanie państwa PiS.
Mhm.